Wyłożyła. No i właśnie, jaki kretyn to pisał tak naprawdę? Pytam się was, co za debil to robił? No wychodzę z aplikacji, zamykam aplikację, tak? Ona mi stwierdza, że ona się wyłoży. Przepraszam za słowo, ale kurwa jebana mać, co za debil to robił? Kto przy tym siedział? Kto? Czy ci ludzie płacą? Ja rozumiem, że to się robi za darmo, ja rozumiem, że ktoś chciałby się płacić, ale do kurwy jebanej nędzy. Ktoś ci za to płaci, żeby to działało, a nie wyglądało tak, jak wygląda. No proszę was. Sprawdź online solution. Sprawdź online, czy może jest jakieś rozwiązanie na twój problem. Jest! Nie używaj tego programu. Boże święty. Człowiek się jeszcze wkurza. No ale nic, trudno. No wyłożyła się, to się wyłożyła. Nie będę wnikał, dlaczego się wyłożyła. Palią licho. Zamknij program. Do widzenia. Dobrze, jedziemy z tym koksem. Ja z dokumentów tylko wywalę to, cały ten wynalazek. No, koniec. <laughs> Na razie starczy. Tak jak mówię, jak wam będzie się podobało, to będziemy jechać.